Paliwo na Krymie całkowicie się skończyło. Dobrze słyszeliście. Co najmniej trzysta sześćdziesiąt stacji benzynowych na półwyspie zostało zmuszonych do tymczasowego zamknięcia w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Południowy Okręg Federalny Rosji, obejmujący główne miasta nad Morzem Czarnym Soczi i Noworosyjsk, był jednym z regionów najbardziej dotkniętych niedoborem paliwa. W tych regionach zamknięto ponad dwieście dwadzieścia stacji benzynowych. Stanowi to prawie czternaście procent rosyjskiej ropy naftowej. Strategiczna twierdza, którą Władimir Putin zdobył z wielką pompą dekadę temu, reklamowana jako święta świątynia rosyjskiego świata i niezatapialny lotniskowiec, teraz po cichu i boleśnie dusi się od środka. Za tym upadkiem kryje się oczywiście spadek rosyjskiej produkcji energii. Spadek produkcji jest spowodowany atakami dronów armii ukraińskiej na Krym. Pomysłowa i bezwzględna operacja uduszenia Ukrainy, skrupulatnie planowana przez miesiące, praktycznie sparaliżowała życie na Krymie, zadając ostateczny śmiertelny cios w nocy siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, uderzając w kluczowy skład ropy naftowej w pobliżu bazy lotniczej Gwardiejskiej w samym sercu półwyspu. Atak ten nie tylko obrócił w popiół dziesiątki tysięcy ton paliwa lotniczego i oleju napędowego, ale także spalił marzenie Putina o krymskiej diasporze, fałszywą iluzję bezpieczeństwa, która utrzymywała półwysep na powierzchni i ostatnie strzępy wiarygodności reżimu. Nie możemy jednak zapominać, że nadchodzi zima. Kilometrowe kolejki na stacjach benzynowych to już nie tylko oznaka kryzysu logistycznego, ale zwiastun zbliżającej się zimnej i mrocznej katastrofy, totalnego kryzysu humanitarnego i niebezpiecznych buntów przeciwko reżimowi. Jak widać, krymski sen Putina kończy się nie wiosną dwa tysiące czternastego roku, ale tej okrutnej jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego roku wraz ze stłumionym dźwiękiem pustego kanistra z benzyną. W obliczu zbliżającego się krytycznego końca Krymu nasuwają się bardzo ważne pytania. Po pierwsze, jak ten kryzys paliwowy mógł tak szybko rzucić półwysep na kolana, a po drugie, jak długo bezradne chwianie się Kremla w obliczu tego upadku może opóźniać nieunikniony koniec. Czas stanąć na czele tych rurociągów z gazem i zobaczyć, jak silnik imperium zgasł. Aby zrozumieć skalę tej katastrofy na Krymie, trzeba najpierw zrozumieć, że Krym jest wyspą, a paliwo jest dla niej praktycznie siłą napędową. Sam półwysep nie posiada znaczących mocy przerobowych ropy naftowej, które mogłyby zaspokoić jego wewnętrzne potrzeby. Całe paliwo Krymu to olej napędowy do czołgów armii, benzyna do samochodów ludności cywilnej, olej opałowy do generatorów szpitalnych oraz paliwo grzewcze na nadchodzącą zimę.
Dlatego paliwo musi być dostarczane na półwysep z kontynentalnej Rosji, a dopływ ten został niemal całkowicie odcięty przez systematyczne ataki Ukrainy. Ostatecznym ciosem dla tej strategii, jak wspomniano, był atak na ogromny skład ropy naftowej obok bazy lotniczej Gwartyskoj w nocy siedemnastego października. Cel ten nie został wybrany przypadkowo. Gwartyskoj leży w centrum Krymu i był głównym węzłem logistycznym dystrybucji paliwa na linię frontu i do osiedli cywilnych na północy półwyspu. Zniszczenie tego składu odcięło główny szlak komunikacyjny nie tylko dla rosyjskich sił powietrznych, ale także dla całej infrastruktury cywilnej i wojskowej na północy Krymu. Był to ostateczny i decydujący krok w ukraińskiej operacji zakłóceń energetycznych, którą Ukraina rozpoczęła w poprzednich tygodniach, atakując inne główne terminale paliwowe w Sewastopolu i Teodozji. Teraz znaczna część strategicznych rezerw paliwowych półwyspu została obrócona w perzynę lub stała się bezużyteczna. W tym momencie niewidzialna ręka ekonomiczna zacisnęła uścisk na półwyspie. Ludność cywilna przekonała się o tym następnego ranka, gdy przed stacjami benzynowymi pojawiły się tabliczki „Brak paliwa, benzina, niet”. Nagle fala paniki ogarnęła cały półwysep, przewyższając nawet chaos lat dziewięćdziesiątych. Od Symferopola po Jałtę, od Kerczu po Sewastopol, ludzie spieszyli się na stacje benzynowe w każdym mieście, by zdobyć ostatnie krople. Utworzyły się kilometrowe kolejki, wybuchały bójki, a czarny rynek eksplodował. Zamiast próbować uspokoić panikę i opanować sytuację, władze okupacyjne podjęły kroki, które ją jeszcze bardziej podsyciły, wprowadzając ograniczenia w stylu sowieckim, takie jak tygodniowy limit dwadzieścia litrów benzyny. Nie było to przyznanie się do braku problemu, ale oficjalne przyznanie, że jesteśmy w samym środku katastrofy. Siergiej Aksjonow, gubernator mianowany przez Moskwę, oświadczył w niedzielę późnym wieczorem, że od poniedziałku kierowcy na Krymie będą mogli kupić do trzydziestu litrów benzyny na osobę dziennie. Jednak ta podwyżka nie uspokoiła mieszkańców półwyspu ani nie zatuszyła kryzysu paliwowego na Krymie. Ten kryzys paliwowy nie oznacza tylko, że pojazdy nie mogą się poruszać. Oznacza to faktyczny kres współczesnego życia na Krymie. Paliwo jest siłą napędową półwyspu. Kiedy ta tętnica jest zablokowana, wszystkie narządy zaczynają kolejno szwankować. Dokładnie to dzieje się na półwyspie. Tak zwana gospodarka Krymu opiera się na dwóch filarach – turystyce i rolnictwie. Oba sektory są już martwe. Turystyka, która już wcześniej stanęła w miejscu z powodu ataków na Ukrainę, teraz całkowicie ustała z powodu braku paliwa. Autobusy turystyczne nie kursują, samochody z wypożyczalni nie mogą się poruszać, a generatory w hotelach przestają działać. Sektor rolniczy załamał się w okresie żniw, ponieważ ciągniki i kombajny nie miały dostępu do oleju napędowego. Plony gniły na polach. Te problemy nieuchronnie pociągały za sobą załamanie społeczne. Ciężarówki z dostawą jedzenia nie mogą opuszczać magazynów, przez co półki supermarketów zaczynają pustoszeć.
Ceny podstawowych produktów spożywczych wzrosły dwukrotnie lub trzykrotnie z dnia na dzień. Karetki mają problemy ze znalezieniem paliwa, nawet w najpilniejszych przypadkach transport publiczny został odwołany, a ludzie nie mogą już dojechać do pracy. Kolejnym etapem jest kryzys humanitarny, a co najgorsze, zbliża się zima. Większość domów i budynków rządowych na Krymie korzysta z centralnego ogrzewania zasilanego gazem lub olejem opałowym. Infrastruktura gazowa została już uszkodzona przez ataki ukraińskie, a teraz brakuje również oleju opałowego. Oznacza to, że dziesiątki tysięcy ludzi spędzą zimę w zimnych, ciemnych domach. To katastrofalny scenariusz, w którym szpitale i szkoły zamarzną. W obliczu tego całkowitego upadku największy projekt Putina na Krymie, czyli lojalność rosyjskiej diaspory, również zaczął wyparowywać. Po dwa tysiące czternastym roku Putin przesiedlił setki tysięcy obywateli rosyjskich z Rosji kontynentalnej na Półwysep, aby zmienić strukturę demograficzną Krymu i zredukować Ukraińców i Tatarów krymskich do mniejszości. Obiecano im tanie mieszkania, wysokie pensje, dużo słońca i, co najważniejsze, dostatnią przyszłość pod ochroną silnej Rosji z dala od dekadencji Zachodu. Ci ludzie nie byli patriotami ideologicznymi, byli migrantami ekonomicznymi poszukującymi lepszego standardu życia. Ich lojalność wobec Putina była związana z iluzją dobrobytu i bezpieczeństwa, jakie zapewniał im reżim. Teraz ta iluzja została zburzona przez brutalną rzeczywistość kolejek po gaz i zimnych kaloryferów. Horror wojny był tuż za progiem, a obiecany dobrobyt ustąpił miejsca niedostatkowi i chaosowi. A ci nowi Krymczycy zaczynają teraz buntować się przeciwko reżimowi. To jeszcze nie jest zorganizowane powstanie polityczne, takie jak to na placu Tahrir, ale znacznie bardziej prymitywny i dla Putina znacznie bardziej niebezpieczny bunt. Mówimy o buncie o przetrwanie. W mediach społecznościowych, w lokalnych kanałach medialnych te same głosy, które wcześniej oklaskiwały reżim, teraz przeklinają okupacyjnego gubernatora Aksjonowa i samego Putina. Przyprowadziliście nas tutaj, a teraz zostawiacie na pastwę losu. Gdzie jest ta armia, którą się chwaliliście? Nawet nie potrafią nas ochronić. Ta wojna nie jest naszą wojną. Jednak gniew ukryty w tych zdaniach i hasłach szybko ustąpił miejsca jednemu uczuciu. Panice. Ci ludzie zdali sobie sprawę, że muszą uciekać jak najszybciej, zanim nadejdzie armia ukraińska, i zostali całkowicie uwięzieni na tej wyspie w środku zimy. W ten sposób autostrady zakorkowały się z powodu napływu ludzi próbujących uciec z Krymu. Ludzie tankowali samochody ostatnim paliwem, jakie udało im się zdobyć za trzydziestolitrowe kartki żywnościowe i pędzili w kierunku mostu Kerczeńskiego, który zamienił się w targowisko życia za brzegami Azowa w stronę niepewności kontynentalnej Rosji. To historia krymskiej diaspory Putina, jego największego projektu, który całkowicie stracił zaufanie do swoich przywódców i uciekł z tonącego okrętu.
Co więc robi Putin, którego zamek płonie i którego porzucił własny naród, aby powstrzymać ten upadek? Reakcja Kremla to klasyczny, bezradny odruch reżimu osaczonego, a nie państwa rozwiązującego kryzys. Pierwszym krokiem, jak zawsze, było zwiększenie presji. Oddziały F S B i Rosgwardii zostały wycofane z linii frontu i skierowane do miast Krymu, aby chronić stacje benzynowe i utrzymywać porządek. Ich prawdziwym zadaniem było jednak aresztowanie każdego, kto dokumentował ten kryzys, filmował długie kolejki lub krytykował reżim w mediach społecznościowych, oskarżając go o szerzenie paniki i wrogiej propagandy. Krym nagle zamienił się w ogromne więzienie pod gołym niebem polujące na własnych obywateli. Drugim krokiem było podwojenie propagandy. Telewizja państwowa była zalewana fałszywymi doniesieniami, które twierdziły, że kryzys paliwowy wywołali chciwi spekulanci, że setki cystern z paliwem opuściły Rosję i że problem zostanie rozwiązany w ciągu kilku dni. Jednak nie dało się już przekonać kogoś, kto widział kilometrową kolejkę z okna do kłamstwa w telewizji. Trzecim i najbardziej desperackim krokiem była próba faktycznego rozwiązania tego kryzysu. Jednak wszystkie rosyjskie opcje były równoznaczne z listami pożegnalnymi. Most Kerczeński został poważnie uszkodzony przez ukraińskie ataki i zablokowany przez ruch uliczny spowodowany ucieczką cywilów. Przepłynięcie przez tę stronę wojskowych tankowców priorytetowych z ciężkim paliwem było niemożliwe. Dostarczenie paliwa tankowcami z Noworosyjska drogą morską było równoznaczne z zaproszeniem ukraińskich dronów morskich kamikaze. Rosja musiała poświęcić każdy tankowiec jako cel na wodach ukraińskich, aby zaopatrzyć swoją własną twierdzę. Kryzys paliwowy na Krymie osiągnął punkt krytyczny. Ukraina odkryła największą słabość wroga i nigdy nie przestanie jej wykorzystywać. Wraz ze zbliżającą się zimą należy spodziewać się nasilenia ataków wymierzonych nie tylko w Teodozję, ale także w Sewastopol, Kercz i pozostałe niewielkie bazy. Kolejny krok Ukrainy prawdopodobnie będzie skierowany nie tylko na paliwo, ale także na sieć energetyczną półwyspu. Ataki na duże elektrownie cieplne, takie jak Bałakława i Tawria, pogrążą Krym nie tylko w mrozie, ale i w całkowitej ciemności. Półwysep bez paliwa, bez prądu, z odciętą logistyką, sparaliżowaną siłą militarną i mieszkańcami na skraju buntu nie może pozostać pod okupacją. Putin utrzymywał Krym nie tyle jako podbój militarny, co jako symbol polityczny. Teraz ten symbol rozpada się pod własnym ciężarem z powodu jego własnych niepowodzeń i pomysłowej strategii Ukrainy. Ten wspaniały sen, który rozpoczął się w dwa tysiące czternastym roku, kończy się mroźną i ciemną zimą, dwa tysiące dwudziestego piątego roku ostatecznym, beznadziejnym oczekiwaniem w kolejce na stacji benzynowej. Krym, gdzie narodziło się imperialne marzenie Putina, zamienia się teraz w grób, w którym to marzenie jest pogrzebane. Ale kiedy twierdza upada pod gruzami, leżą nie tylko zrujnowane marzenia ludności cywilnej. W obrębie tych murów znajdują się również potężne siły okupacyjne liczące dziesiątki tysięcy żołnierzy, którzy zgromadzili się tam, wierząc w tę fałszywą obietnicę bezpieczeństwa. A ten niedobór paliwa, który jest kryzysem humanitarnym dla ludności cywilnej Krymu, jest o wiele poważniejszy niż ten dla sił okupacyjnych. To oficjalne oświadczenie podpisane przez sam Kreml o paraliżu wojskowym, śmierci operacyjnej i całkowitym upadku. Panika społeczna to tylko pierwszy zwiastun burzy. Prawdziwa apokalipsa rozgrywa się obecnie w rosyjskich koszarach na Krymie, na zimnym metalu czołgów z niedziałającymi silnikami. Kiedy imperium upada, najpierw upada moralność, a potem hierarchia. Właśnie to dzieje się teraz na Krymie. Na papierze dziesiątki tysięcy żołnierzy przydzielonych do południowego okręgu wojskowego Rosji są tam, by bronić półwyspu do ostatniej kropli krwi. Ale ta krew nie może już płynąć w żyłach, ponieważ paliwo, które je zasila, zniknęło. A ten niedobór obnażył głęboki, zgniły i bezwzględny system kastowy w rosyjskiej machinie wojskowej, porządek wojskowego kanibalizmu. W tym nowym i bezwzględnym porządku paliwo jest cenniejsze niż kula. A dystrybucja tego cennego zasobu nie opiera się na konieczności militarnej, lecz na randze, przywilejach i zdradzie. Od pierwszych chwil kryzysu wysocy rangą oficerowie, generałowie i komisarze polityczni zasiadający w kwaterze głównej floty czarnomorskiej w Sewastopolu lub w ośrodkach F S B w Symferopolu wdrażali własne bezpieczne plany ewakuacji. Specjalne jednostki bezpieczeństwa pod ich dowództwem skutecznie przejęły magazyny zawierające ostatnie zapasy paliwa. Ten cenny olej napędowy i benzyna nie są przeładowywane do czołgów, które powinny utrzymywać linię frontu, ani do generatorów baterii obrony przeciwlotniczej. Trafiają one przede wszystkim do czarnych opancerzonych Mercedesów i Land Cruiserów, które przetransportują rodziny kochanki i zrabowany majątek tych wysoko postawionych elit do mostu kerczeńskiego lub tajnych portów. To armia pożerająca samą siebie, w której ci na górze poświęcają życie i zdolności bojowe tych na dole. Zwyczajnych żołnierzy w okopach, by zapewnić sobie przetrwanie. Wyobraźmy sobie teraz dwudziestoletniego rosyjskiego żołnierza w błotnistym okopie na północ od Jankoj, który od tygodni nie jadł ciepłego posiłku.
Kończy mu się amunicja i wie, że w każdej chwili może zostać zaatakowany przez ukraińskiego drona F P V. Jego jedyną nadzieją jest poleganie na silniku opancerzonego B M P trzy, do którego jest przydzielony w chwili kryzysu. Ale ten silnik nie chce zapalić, ponieważ paliwo zostało skradzione zeszłej nocy, aby zabrać letnisko w Jałcie i umieścić ich w tej chaotycznej linii ucieczki w Kerczu. To moment, w którym morale armii zostaje złamane, jej dyscyplina zanika, a lojalność zostaje zastąpiona głęboką nienawiścią. Nienawiść żołnierza jest teraz skierowana nie tylko na Ukraińca w przeciwległym okopie, ale także na jego własnego dowódcę w jego własnych koszarach. Doktryna wojskowa jest prosta. Cel, który się nie rusza, jest celem martwym. Trwająca miesiącami operacja strategiczna Ukrainy sprawiła, że całe rosyjskie siły okupacyjne na Krymie stały się właśnie tym, martwym celem. Niedobory paliwa pozbawiły rosyjskich dowódców luksusu rozmieszczenia pozostałych żołnierzy i sprzętu na rozległym terenie półwyspu. Nie mogą już prowadzić proaktywnych patroli, elastycznie bronić wybrzeża przed ewentualną ukraińską operacją desantową, ani szybko przemieszczać sił między frontami. Zamiast tego pozostaje im tylko jedno wyjście: skupić się wokół swoich głównych baz wojskowych, które uważają za bezpieczne i dobrze chronione niczym żółw chowający się w skorupie, zużywając ostatnie zapasy paliwa i amunicji. Jednak to defensywne skupienie nie jest zabezpieczeniem, lecz pułapką samobójczą, ponieważ niezwykle ułatwia zadanie ukraińskiemu wywiadowi i pociskom dalekiego zasięgu. Ukraina nie musi już szukać ruchomych i ukrytych celów w lasach i dolinach. Wiedzą dokładnie, gdzie jest wróg, gdzie się gromadzi i gdzie zgromadził swoje najcenniejsze zasoby. Krym nie jest już twierdzą. Stał się ogromnym poligonem przygotowanym dla ukraińskich pocisków ATACMS i Storm Shadow. W tej nowej fazie ukraińskie ataki staną się jeszcze bardziej śmiercionośne i skuteczne. Teraz mogą zniszczyć nie tylko jeden skład paliwa, ale cały batalion czołgów, baterię artylerii i system obrony przeciwlotniczej, które schroniły się wokół tego składu. I to jednocześnie jedną salwą. Te słynne baterie S czterysta, niezdolne do ciągłego przemieszczania się z powodu braku paliwa, nie są już myśliwymi, lecz bezbronnymi ofiarami zależnymi od oleju napędowego do zasilania swoich generatorów. Podczas gdy rosyjskie siły powietrzne nad Krymem nie mogą opuścić swoich hangarów z powodu niedoborów paliwa lotniczego, ukraińskie drony swobodnie krążą nad tymi nieruchomymi i cennymi celami niczym stado sępów, przekazując swoje współrzędne do Kijowa. To ostatni akt wojny, czyli myśliwy, który z bezpiecznej odległości niestrudzenie i bez litości eliminuje swoją całkowicie uwięzioną ofiarę. I ten ostatni akt, ten kryzys gospodarczy i ta panika wśród ludności cywilnej z każdym dniem tli się na Krymie od środka. Dziękuję za oglądanie.